Cześć!
Cześć!
Z tej strony ekipa przy planszy.
Mamy dla Was kolejną grę, tym razem od wydawnictwa Lacerta. No i to nie byle coś, bo to Eurasek, a my kochamy Euraski i jest to
Boonlake.
bardzo piękny kartonik, to muszę od razu przyznać. Mi się bardzo podoba takie połączenie, tutaj ta woda, tutaj takie to stare miasto powiedzmy.
No. Mhm.
Ale słuchajcie, jak przyniósł to kurier, to ja mówię do Piotrka, jakie to ciężkie. Nie, tego nie przyniósł kurier, to było w paczkomacie, ty z tym szedłeś.
Ja to przyniosłem ja.
Tak, i to było takie strasznie ciężkie i to jest naprawdę wypchane po brzegi.
Mhm.
Tu aż się nam otwiera, zobaczcie, bo to aż tutaj <laughs> sprężynuje, bo jest tyle elementów.
No.
Świetna, świetna gra. Pomimo że graliśmy raz, ale już to możemy wam powiedzieć. Gra od 1 do 4 graczy, potrwa rozgrywka około 40 minut na osobę. Ej, to ma sens, bo to tak było.
Tak.
Ja właśnie tak powiedziałem, w około 2 godzin, ale trochę mniej.
No. To tak. No.
I od 14 roku życia, bo trochę pogłówkować trzeba.
Rzeczywiście, no karton wypchany po brzegi. No my czekaliśmy na to, żeby przetestować tę grę, bo oczywiście o niej dużo słyszeliśmy. Ona na Essen zrobiła hit, więc tak naprawdę no wiemy już teraz, z czego wynika ten zachwyt, bo jest się tu nad czym zachwycać, bo no mózg paruje, ale tak bardzo przyjemnie, ale o tym zaraz Wam opowiemy.
Zobaczcie, co skrywa to wypchane pudełko i jakie są zasady. Chodźcie z nami.
Tak wygląda przygotowany stół do rozgrywki w Boonlake. Rozłożyliśmy już planszę, każdy z graczy przygotował swoją planszetkę, na której wiele się dzieje, ale rzeczywiście całe rozłożenie jest bardzo sprawne. Fajne jest to, że jest to dwuwarstwowa planszetka, więc te domki nie będą nam się przesuwać i to jest plus już na sam początek. Na planszy głównej pojawiły się wstępne żetony eksploracji, żetony terenu, które są zaznaczone odpowiednio dla dwóch graczy.
Terenu.
To jest akurat przygotowanie dla dwóch graczy, więc na tych planszetkach z dwoma graczami, z tymi dwoma ikonkami położyliśmy właśnie takie żetony. Dodatkowo obok miast pojawił się żeton takiej aktywacji, kiedy będziemy wykonywać daną akcję właśnie tego miasta, będziemy przykrywać to tym żetonem, że ono już jest nieaktywne. Dodatkowo pojawiły się dwa stateczki. One chyba są tutaj niewidoczne, więc ja je przybliżę, ale są tak u źródła na samej górze. No i żetony w kolorach gracza na torze punktacji, na torze pobierania kart i pobierania złota.
Jakby pobierania kart i pobierania monet.
Dokładnie. Dodatkowo
Każdy z graczy ma swoją planszetkę, gdzie ma oczywiście swoje mipelki. To jest oczywiście fajnie pokazane w instrukcji, jakie porozkładać. Mamy swoją farmę, gdzie mamy na początku trzech jakby robotników, powiedzmy. Pozostali są obok, których będziemy dobierać w trakcie gry. Dwóch jest zablokowanych do momentu, aż nie odblokujemy konkretnych rzędów z domkami. Mamy też swoje bydło, mamy miasta, mamy dwie takie łódeczki, takie trochę kanoe, które będą sobie pływały po zasoby. I na początku rozgrywki musimy umieścić jeden z warsztatów. Mamy takie warsztaty cztery: drewna, kamienia, gliny i chyba żelaza, ok.
żelaza.
I musimy sobie umieścić jeden warsztat, który będzie nam produkował od razu więcej już zasobów. Więc każdy teraz to niech zrobi po prostu, no ja sobie wezmę czerwony. I one są właśnie dwustronne. A my z jedynką i z dwójką w trakcie gry będziemy po prostu je obracać. Każdy z graczy ma również takie cztery żetony, od jedynki do czwórki, na cztery punktowania cząstkowe, bo takie cztery punktowania są w trakcie gry. No i tu już jest kombinowanie. My na początku wczoraj tak sobie mówiliśmy, o co tu chodzi? W sensie, bo może tak, jeszcze musimy dobrać żetony sobie celów po dwa.
Mhm. Dwa od razu połóż.
Tak, i dwa położymy tam, gdzie nie ma naszego koloru, bo tutaj są kolory graczy.
Mhm.
Ja jestem żółtym, Piotrek jest czerwonym, więc przy tym naszym żetonie musimy położyć swój. Losowo położymy dwa pozostałe w rozgrywce dwuosobowej.
Mhm.
A teraz każdy patrzy, co będzie chciał punktować tak naprawdę.
Ja już wybrałem.
To powiedzmy, że nie ma większego teraz znaczenia.
No akurat mój był taki fajny. Zresztą twój z tymi krowami też super.
To tyle. No i teraz tak, o co chodzi w ogóle w grze? Gra składa się z jakby nieograniczonej, powiedzmy, liczby akcji, natomiast składa się z dwóch dużych rund.
Mhm.
Jedną rundę wyznaczają dwa częściowe punktowania, takie cząstkowe punktowania.
Tak, pierwsze uruchomimy w momencie, kiedy pierwszy ze statków przekroczy tą śluzę i tutaj jakby będzie to punktowanie, pierwsze cząstkowe. Pierwsza runda skończy się, gdy dopłyniemy tu, zaś druga runda, tu będzie jej cząstkowe punktowanie, a gra się skończy, kiedy dopłyniemy tu. Jest to bardzo fajnie tu rozpisane, że po pierwszej rundzie płyniemy do góry, z drugą rundą płyniemy w dół. Więc tak naprawdę...
I ważne jest to, że jak, nie wiem, jeden gracz przepłynie przez pierwsze punktowanie, przez pierwszą tamę, to drugi również oczywiście punktuje. To nie jest tak, że tylko ten, który przepłynął, tylko wszyscy punktują. No i dalej gra się toczy, czyli jeżeli na przykład Piotrek wykonał, jakby rozpoczął punktowanie, ja jestem kolejnym graczem i jedziemy dalej. Ale jakie są akcje? Trzy podstawowe. Pierwsza, czyli musimy wybrać sobie kafelek akcji
Mhm.
i wykonać tę akcję, która jest napisana. Mamy tor jakby taki główny, na którym będziemy wybierać akcje. Od razu po lewej stronie tych akcji mamy informację i to również jest narysowane pod spodem, aż przesunę planszetkę, pod spodem konkretnej akcji, o ile będziemy mogli płynąć naszym głównym stateczkiem. I teraz tak, wszystkie akcje są opisane super w instrukcji, nie będziemy teraz po kolei ich opisywać. Natomiast jeżeli ja wybiorę sobie na przykład ten kafelek właśnie, to na początku wykonujemy wszystko od lewej do prawej. Ważne jest to, że ta gra daje nam taką możliwość, że no akurat wziąłem <laughs> nie ten kafelek, który powinienem, ale generalnie gra jest taka, że jeżeli główny gracz wykonuje akcję, to za chwilę ten drugi gracz i wszyscy gracze zgodnie z kolejnością ruchu wskazówek zegara mogą również wykonać akcję, która jest po lewej stronie.
Który? <laughs> No tak.
W przypadku akurat tego kafelka, tego niebieskiego, nie ma takiej możliwości. Jest to przekreślone, czyli będzie wykonywał tylko i wyłącznie ruchy inny gracz, a nie ten aktywny. Więc teraz tak, po kolei. Tutaj mamy informację o tym, jakie są karty.
Mhm.
Każdy w ogóle gracz powinien otrzymać na początku 6 kart.
Tak.
I też tak na początku myśleliśmy o tym, po co tu jest tyle tych kart. Ale po pierwszej rozgrywce wiemy, że te karty są cholernie potrzebne, bo one są wszędzie.
Mhm.
Naprawdę my je bierzemy wszędzie, na każdym kroku te karty dobieramy.
Tak, i one są nam potrzebne nie tyle do tego, żeby je zagrywać. My możemy je wymieniać na pieniądze, my możemy je wymieniać w konkretnej akcji na ludziki, żeby zdobywać konkretne.
Mhm.
Więc tak naprawdę te karty rzeczywiście tu mocno rotują i część kart nie korzystamy w ogóle z ich zdolności. Wiadomo, zagrywamy je, no bo one jakby nam podbudowują działalność i jakby zwiększają nam ilość punktów na koniec gry. Ale to, co Marcin powiedział, możemy zagrać kartę. Karty mamy trzy rodzaje. Są karty dnia, zmierzchu i nocy. Tak, dobrze powiedziałem?
Dokładnie. Ja teraz mam niebieski kafelek, który ma narysowane słoneczko.
Dnia, zmierzchu i nocy, tak. Niebieskie, czerwone i czarne.
To oznacza, że mogę ze swojej ręki, na początku mam 6 kart na ręce, mogę zagrać tylko i wyłącznie kartę dnia. No i teraz na karcie oczywiście jest jej koszt. W tym przypadku są tylko i wyłącznie monety. Też na początku każdy otrzymuje monety, zdobywamy je podczas gry i tak dalej. Więc żeby zagrać tę kartę, muszę zapłacić 5 monet. Od razu zdobywam to, co jest jak w każdych grach z piorunem, czyli akcja natychmiastowa.
Mhm.
Tym samym przesuwam swoją kosteczkę na torze pieniędzy w dół i tę kartę zachowuję dla siebie, bo tu jest informacja z akcją na koniec gry, co nam będzie punktowało.
Mhm.
Czyli dostanę punkt za ilość moich krów na planszy gracza. Czyli tutaj mamy akcje natychmiastowe, na koniec gry i to, co nam daje karta podczas całej gry.
Dokładnie.
Czyli w tym przypadku, gdybyśmy zagrali tę kartę, ale w fazie nocy, czyli dla tych dwóch czarnych kafelków, dostalibyśmy wszystkie karty z kosztem -1. Więc to jest spoko.
Tak, czyli po prostu byśmy zagrywali karty taniej, więc warto jest właśnie sobie to tak jakby rozkładać na planszy, żeby pamiętać o tym, jakie karty dają nam stałe efekty, a które będą nam punktować na koniec, bo jest wiele kart, które dają nam tylko natychmiastowy efekt i nawet nie mają tam jakieś cząstkowe punkty, więc to na końcu rzeczywiście mieliśmy wczoraj takiego mnóstwo liczenia.
Tylko jeszcze ważna informacja, bo tu jest właśnie ta karta, która jest tylko i wyłącznie z kosztem. Gdybyśmy mieli zagrywać w innych akcjach te karty, to tu jest informacja na przykład 3 monety, dwie to są akurat te gliny, tak?
Mhm, dwie gliny.
Dwie gliny, dwa kamienie. No i teraz tak, to są nasze warsztaty i nasze kanoe, które będą przenosiły konkretne surowce. Nie odrzucamy ich, tutaj nie ma tych zasobów, one są wirtualne tak naprawdę. I o co chodzi? Żeby zagrać taką kartę, musimy mieć nasz warsztat, który produkuje dwie gliny i dwa kamienie. No jak to zrobić? Nasze warsztaty na planszetce gracza dają nam stałe zasoby podczas rozgrywki. Na początku każdy ma swój jeden warsztat. Ja wybrałem jedną glinę. Aby mieć dwie, to albo moje kanoe za darmo przesunie się na prawo Kiedy chcemy, kiedy potrzebujemy. Pod właśnie glinę, czyli w tym momencie mam jedno z warsztatu i jedno z kanoe, czyli już mam dwa. No ale potrzebuję dwa kamienie, jakby nie jestem teraz tego w stanie zrobić, choćbym chciał, bo moje kanoe można się przesunąć tutaj dalej i ma w tym momencie jeden kamień.
Mhm. O to tą kartę.
Tak, mógłbym na przykład zagrać teraz tę kartę w ten sposób, ale muszę zagrać to 9 monet, czyli to po prostu mam wirtualnie, a tylko odrzucam monety, bądź odrzucam wazy, które też będą w trakcie gry na kartach. Jeżeli chodzi o warsztaty, to możemy je rozbudowywać, jeżeli znajdziemy odpowiedni warsztat na planszy gracza, przepraszam, na planszy głównej. Tutaj na przykład, jeżeli przejdziemy tą kosteczką, tutaj jeżeli na przykład nam przepłynie i tak dalej, i tak dalej.
Mhm. Tutaj. Tutaj.
One są po prostu wirtualne. A jeżeli mielibyśmy kanoe przesunąć na lewą stronę, to zgodnie z planszetką gracza musimy już się pozbywać dwóch monet.
Dokładnie. Bo tak płynie z prądem, a tak pod prąd. Więc mu potrzebny jest wysiłek, żeby się cofnąć. Więc ja sobie zgarnę już to stąd.
A ja tylko w takim razie przykładowo omówię tę jedną planszetkę akcji. Czyli zagrałem sobie kartę tą ze słoneczkiem, bądź to, co mogę zrobić, to mogę kartę ze słoneczkiem dowolną odrzucić, aby zdobyć dwie monety.
Mhm.
To jest czasami spoko, no bo tej kasy mamy mało w sumie w trakcie rozgrywki.
Mhm.
No potem, po tych pierwszych cząstkowych punktowaniach i tak dalej, jak już dobrze zaplanujemy wszystko, to tej kasy mamy dość sporo.
Mhm.
Kolejną jedziemy dalej oczywiście w prawo. Mogę zagrać dwa kafelki. To jest akcja eksploracji tak naprawdę, tak? Bo będziemy zagrywać konkretne kafle.
Mhm.
Kafle szare w tej akcji. Czyli ja zagrywam sobie szary kafel. Tam, gdzie chcę, oczywiście musi obok być już jakiś inny kafelek, aby było sąsiedztwo. Sąsiedztwo to też brody, to też mosty, więc jeżeli tutaj mamy kafelek, to most doprowadzi nas do tego, aby zagrać tutaj kafelek. Więc ja zagrywam kafelek w to miejsce. To, co przykrywam, to biorę. Czyli biorę trzy karty z automatu na swoją rękę, a drugi kafelek, powiedzmy, ułożę sobie tutaj, aby dobrać ludzika, tego z zasobów ogólnych, na moją farmę. I wykonałem sobie tę akcję. Kolejną akcją na tej planszetce jest to, że ja mogę albo zagrać ludzika na planszę główną, albo mogę rozwinąć i rozwinąć możemy albo ludzika na domek, albo domek na miasto.
Na miasto.
To jest wszystko fajnie pisane na planszetce gracza, co trzeba zrobić. Jeżeli po prostu położę sobie ludzika, kładę go tylko i wyłącznie z farmy, na danym polu, na polu, gdzie jest taka możliwość, czyli na przykład nie na farmie, bo tu będą tylko i pastwisko.
To jest pastwisko. Ty się farmy naoglądałeś i farma wszędzie.
Polsat. Tu będą tylko i wyłącznie krowy. Jeżeli chodzi o naszych ludzików, zagrywamy je na te takie pola Szare.
To jest działka budowlana według instrukcji.
O, super. No to jeżeli położę na konkretnym polu, na przykład na tym, to zgarniam dla siebie jedną monetę. Wszystko jest fajnie opisane, nie wiem, położę tutaj po prostu za darmo, położę tutaj, zgarniam kartę, położę tutaj, zapłacę 12 monet i tym samym mogę swoją kosteczkę albo 3 razy w dół na monetach, albo 3 razy na kartach. Nasz plan jest tu ważny.
No tak, jeżeli koszt jest zapisany na działce budowlanej, to jest to, co musimy zapłacić albo automatycznie zyskamy. Ale są również zaznaczone premie obok, czyli to, co możemy sobie jakby skorzystać w momencie, kiedy zagramy na tej działce budowlanej ludzika.
Tak, i to była możliwość zagrania, a druga to jest taka, że jeżeli już tutaj mamy ludzika, to możemy go wymienić na miasto, przepraszam, na domek, czyli zgarniam tego ludzika do zasobów ogólnych, odrzucam kolejnego ludzika z farmy do zasobów ogólnych i biorę pierwszy mój domeczek w to miejsce. Gdyby była sytuacja taka, że mam tutaj już domeczek, ale, to jest ważne, muszę mieć w sąsiedztwie, czyli na przykład gdyby tutaj stał sobie domek, tu by sobie stał domek, tu by była sobie krowa, tu by sobie stał ludzik i jeszcze jedna krowa, to dopiero w tym momencie mam sąsiedztwo trzech różnych elementów na planszy głównej obok domku.
I jeszcze jedna krowa.
Raz, dwa, trzy. To mogę dopiero w tym momencie zamienić swój domek na miasto. Czyli muszę odrzucić domek do zasobów jakby ogólnych, powiedzmy obok planszy.
Nie wraca na tą planszetkę.
Nie wraca tutaj, bo to jest odkryte. I tym samym, zgodnie z tym, co jest tutaj napisane, muszę odrzucić dwóch ludzików z farmy do zasobów ogólnych, aby zamienić ten domek na miasto. Takie są możliwości tego rozwoju. I na tym się kończy ta akcja, bo jest kreska i w tym momencie ja akurat w przypadku tego kafelka nie wykonuję akcji, a kolejni gracze, czyli Piotr, może albo wziąć, w sensie bierze dwie karty.
Mhm. Dobrać dwie karty. Tak, albo mogę zagrać...
Nie, i to i to, tak?
Aha, i to, tak, dokładnie. I mogę zagrać kartę z ręki, płacąc jej koszt, albo mogę odrzucić kartę z ręki, zyskując dwie monety.
Dokładnie. Tu ważne jest, że jeżeli nie ma znaczka, to może zagrać dowolną kartę.
Obojętnie jaką kartę, dokładnie.
No i teraz to był pierwszy ruch, czyli pobranie sobie kafelka, wykonanie akcji i teraz muszę popłynąć o tyle maksymalnie, ile jest zapisane albo tutaj, albo tutaj, czyli o 3. Jestem sobie stateczkiem, no i teraz sobie płynę. Raz, dwa. Ważne jest to, na jednym polu może stać jeden stateczek. Jeżeli on będzie stał, to pole jest pomijane, kolejny go będzie przeskakiwał. W porcie może być więcej osób.
Mhm.
Czyli raz, dwa i powiedzmy na przykład 3. Bo o 3 mogę maksymalnie, czyli biorę tym samym to, co przykrył statek, czyli monetę. Te przesuwamy do góry, kładę kafelek w to miejsce. To tyle.
Jeżeli chodzi o zarządzanie akcji i tego, co robi dany gracz w swojej turze, bo tak naprawdę, tak jak Marcin powiedział, tutaj nie ma określonej liczby jakby tur graczy, po prostu wymieniamy się akcjami do momentu, aż dopłyniemy do tego pierwszego częściowego punktowania i potem do zakończenia rundy. No i tak naprawdę toczy się to cały czas, aż jakby skończymy grę po dwóch rundach i po czterech punktowaniach. Akcje są tutaj oczywiście opisane na planszetkach i wytłumaczone dokładniej w instrukcji, ale tak jak Marcin pokazał, możemy eksplorować, czyli dokładać kafelek, możemy wystawiać ludziki i ulepszać swoje jakby osady, miasta, budować wystawiać krówki na pastwisko, więc to jest jakby akcja.
Mhm.
Mamy inną akcję, czyli dobieranie, zagrywanie kart. Możemy pozyskać dźwignię, które umieszczamy tutaj na swojej planszetce gracza z tej strony, tym samym płacąc koszt dźwigni. I to jest fajny mechanizm, że w momencie, kiedy chcemy skorzystać z dźwigni, po prostu przesuwamy ją w dół i tym samym zyskujemy to, co jest na dole zapisane.
To jest fajny mechanizm, super.
To jest oczywiście jednorazowe w danej rundzie, w sensie może w danej rundzie nie, w danym punktowaniu, bo po punktowaniu tak naprawdę ta dźwignia cofa się z powrotem do tego i jest znowu otwarta, więc będziemy do kolejnego punktowania mogli znowu skorzystać z tego bonusu, który sobie odkryjemy.
Tak.
Możemy oczywiście wystawiać ludziki na planszę, no i możemy wystawiać pastwiska, to są osobne pola, czyli dwustronne kafelki, na których będziemy umieszczać tylko i wyłącznie bydło.
Mhm.
I tak naprawdę, w sensie z tym zakrywaniem podejrzewam, o to chodziło.
Jeszcze jedna akcja. Tak, z tymi miastami, bo mamy generalnie jakby cztery takie dzielnice całej planszy, to też fajnie widać.
Dzielnice.
Te żółte, brązowe, pomarańczowe i szare. One mają konkretne oczywiście tutaj nazwy. No i teraz, jeżeli ja bym wykonał na przykład tę akcję, zakrywam jedno z dostępnych tych żetonów, które są przy tych miastach, zakrywam sobie to miasto, z automatu zgarniam to, co jest tutaj, czyli dostaję 3 karty i wszyscy gracze punktują za pozostałe dzielnice, czyli za pomarańczową, brązową i żółtą, wszystkie swoje elementy dostają monety. Czyli wszystko, co ja mam aktualnie, na przykład teraz tutaj, mam 4 moje elementy, dostaję 4 monety. I tak wszyscy gracze, więc to jest fajnie, żeby dostać jakiś dodatkowy hajs, kasę, pieniądze, jak to woli.
Mhm. Dokładnie.
I to tyle, jeżeli chodzi jakby o podstawowe zasady. Wszystko jest super naprawdę opisane w instrukcji. Jest to bardzo przejrzyste. I teraz to, co jest dość ważne i nas na początku trochę zmyliło. To są te właśnie planszetki na dole. One mają dwie możliwości.
Mnie nie zmyliło. Ja miałem wczoraj plan od początku.
Jasne, jasne.
No tak, ja zrozumiałem.
Jeżeli w ogóle gdziekolwiek zagrywamy na początku kartę, to możemy... To się w ogóle jak nazywało?
Tum, tum, tum.
A to mnie zmyliło. To mnie zmyliło.
Bo to jest ten początek, bo jakby nie chodzi mi teraz o to czarne, co jest w punktowaniu, tylko chodzi mi o to białe.
Czyli o tego ludzika na górze.
Teraz tak, jeżeli wykonujemy konkretną akcję, gdzie musimy zagrywać kartę, to nie musimy tej karty zagrywać, nie musimy jej odrzucać, możemy w tym czasie wykonać tę akcję, która jest do góry. I teraz tak, jakbym na przykład chciał tutaj to wykonać, to muszę odrzucić 13 monet, mieć 3 łącznie zasoby drewna, no nie mam, i 2 zasoby tej gliny.
Mhm.
W związku z tym otrzymuję, bo jest piorun, jednorazowo dwóch ludzików, zasobów ogólnych. Jednego na farmę, a jednego kładę tutaj w moim kolorze. Czyli mogę wykonać tylko raz konkretną tą akcję, taką dodatkową, swoim ludzikiem.
Mhm.
Zdobywam 8 punktów i się przesuwam na polu kart w dół. Jeżeli stanę na planszetce tej mojej, którą ja wybrałem, są pomnożone punkty. Więc to jest też ważne. A w punktowaniu, to właśnie może powiedzmy, co w ogóle punktuje w tym punktowaniu cząstkowym. Bo to jest tutaj wszystko rozrysowane. Coś jakby możemy zagrywać sobie karty, możemy zrobić ten upgrade, powiedzmy, ludzika na domek, domek na miasto.
Mhm.
I właśnie to punktowanie, czyli tak naprawdę w każdym konkretnym punktowaniu będziemy musieli użyć nasz znacznik z punktami.
Tak, dwa razy.
No oczywiście, pierwsze jeden, drugie punktowanie, 2 punkty i tak dalej. No i tu jest informacja o tym, jakie są konkretne, powiedzmy, cele. Tu jest na przykład informacja o tym, o ilości krów. Żeby po pierwszym punktowaniu mieć jedną, ale to jest najlepsze, bo to nie chodzi, że minimum, tylko dokładnie.
To po prostu dokładnie jedna krowa na planszy.
I jeżeli my wykonamy ten cel, to zgodnie z tym, jaki punkt tam położymy pod naszym kolorem, tyle dostaniemy punktów, ale jeżeli go nie wykonamy, dostaniemy punkty ujemne.
Mhm.
No i sobie ktoś pomyśli, no ale jak, no kto weźmie punkty ujemne? No trzeba je ewentualnie wziąć, bo to trzeba zaplanować, bo mamy 4 punktowania, 4 kafelki i nasz konkretny znacznik punktów może się znaleźć tylko pod jednym konkretnym tym celem.
Trzeba. Mhm.
Więc jeżeli ja, przypuśćmy, już wiem, że przekroczyłem te krowy i na przykład już w ogóle wiem, że no nie dam rady tego ogarnąć na przykład teraz, a coś się mi bardziej dalej opłaca, bo tu znowu jest to samo, czyli przy moim kafelku mam punkty razy 2, no to warto na przykład od razu położyć sobie jeden punkt ten ujemny, żeby go stracić, no bo to trzeba po prostu pokombinować.
Mhm. No tak, rzeczywiście, to jest akurat w tej grze bardzo fajne rozwiązanie. Może na początku rzeczywiście wprowadziło lekki zamęt, jak graliśmy pierwszy raz, ale w momencie, kiedy doszliśmy do tego, w jaki sposób to działa, to powiem Wam szczerze, że jak ja sobie zaplanowałem, że wiedziałem, że to moje punktowanie, które tu położyłem, będę chciał tu podstawić czwórkę swoją, czyli będę chciał zgarnąć 8 punktów za to, to wiedziałem, że to będę robił dopiero w czwartej rundzie.
Mhm. Na koniec.
Czyli wiedziałem, że w tym wypadku musiałbym mieć 3 miasta na planszy. Czyli wiecie, no tak kombinuję, żeby na koniec jednak wystawić te miasta.
No wczoraj akurat jakby nam się takie cele poukładały, że rzeczywiście dwa mieliśmy na minusie, dwa na plusie, ale to wiadomo, no to zawsze jakiś się zgarnie na minusie, no chyba że rzeczywiście od początku będzie się grało względem tych celów i będzie się miało plan na to, w jaki sposób się je poukłada.
Mhm.
No mi się to jakby zmieniało w trakcie rozgrywki, a już na trzecią i czwartą rundę wiedziałem, co muszę robić, więc tak naprawdę no trzymałem się po prostu w pewnych ryzach, żeby nie przekraczać jakichś tam pewnych liczb, które są zapisane na tych celach, żeby zgarnąć punkty.
Tak.
No i tak, dokładnie.
No i tutaj tylko jeszcze może informacja o tym, co do końca. W tym punktowaniu jeszcze zgarniamy to, co mamy przy konkretnych tych wózkach, czyli przy monetach zgarniamy monety, przy kartach zgarniamy karty, a jeżeli dojdziemy gdzieś dalej, też punkty. Następnie odkrywamy wszystkie dźwignie w górę. Jeżeli jakiejś nie wykorzystaliśmy, dostajemy za nią jeden punkt. No i musimy wszystkie te żetony przy miastach odsłonić.
Odsłonić.
I to jest po punktowaniu. A, jeszcze ważna informacja. Przy tych rzeczach dostajemy również punkty i monety z tego, co odkryliśmy na naszej planszetce gracza.
Tak, bo to też tutaj jest zapisane, nie?
To jest też fajnie widoczne właśnie na tej drugiej warstwie.
Ten...
I takie są 4 punktowania, a w ostatnim punktowaniu tu jest jeszcze informacja, co dostajemy, czyli dostajemy za ilość dźwigni na naszej planszetce gracza konkretne punkty. Dostajemy punkty za nasze karty, co jest też ważne, te karty jednorazowe mają tam punkty, nie wiem, 1, 2 na przykład.
Mhm.
Te punkty na koniec gry mają konkretne cele, tak jak mówiliśmy, na przykład, nie wiem, za ilość krów, no to mnożymy sobie wszystko i tak dalej. Aha, i tu jeszcze za te ostatnie napunktowanie mamy o konkretne rządki i to tyle.
Jakby wszędzie wszystko jest fajnie rozpisane i ikonografia jest na początku może być trochę zgubna, bo rzeczywiście trochę tego jest, ale tak naprawdę wszystko jest bardzo logiczne, bo ta gra nie ma aż takiej ilości akcji, żeby, wiecie, żeby to było mega skomplikowane. Tutaj nie ma mikrozasad, które gdzieś tam są, że trzeba pamiętać co chwilę otwierać instrukcję, żeby wiedzieć, co zrobić.
No nie.
Tu są konkretne akcje, które musimy wykonać, ale planowanie przy tym, w jaki sposób to ograć i jak zdobyć jak najlepsze, jak najwięcej punktów, no to rzeczywiście to było mega przyjemne w tej rozgrywce. Mózg trochę parował, ale bardzo, bardzo dobrze nam się grało.
No trochę bardzo. Tak. Na początku w ogóle, jak tylko tworzyliśmy samą grę, już tak sobie zobaczyliśmy Lacerta. Z czym się nam to kojarzy? Takie wiecie, te grafiki. No i się potem też okazało, że w ogóle ilustrator tej gry na przykład jest ilustratorem na przykład Agricoli.
Mhm.
Więc no to widać też po kartach, widać po jakichś takich elementach. Mi się w ogóle trochę skojarzyły te różne taki troszkę dziki zachód, takie trochę te mipelki. W ogóle ze Sierra West od Lucrum Games akurat, nie wiem dlaczego, ale no tak jest, trochę te akcje i tak dalej. My graliśmy w dwójkę i na początku było to takie...
O co tu chodzi? W sensie nie mam planu, jestem już taki trochę zmęczony tym samym początkiem, ale czym dalej, tym to się rozkręciło, tym w ogóle już plan. Ja byłem trochę załamany, bo Piotrek mnie tak trochę wyprzedził, ale potem już trochę go dogoniłem, na końcu mnie znowu wyprzedził i finalnie wygrał. Mieliśmy w ogóle po 200 ileś tam punktów, więc to jest szok, że aż te okrążenia tutaj tak leciały.
Mhm. Ale to też przewiduje, bo znacznik punktacji jest dwustronny na 200 punktów.
Tak, to przewiduję. Jest tutaj naprawdę dużo możliwości, dużo zależności i tak dalej. Sama gra naprawdę nam się spodobała i ja od razu jak skończyliśmy, tu naprawdę było elementów mnóstwo. Ja tak sobie pomyślałem, w trójkę bądź czwórkę tu po prostu będzie mega harmider i jesteśmy ciekawi tego, jak to będzie wyglądało, no bo wiecie, jakby pól nie przybywa. My w dwójkę wykorzystaliśmy wszystkie pola eksploracji. A co będzie w czwórkę? No to też wykorzystamy, a tym samym ktoś będzie pierwszy, ktoś nam zabierze i tak dalej, no bo jednak tych miejsc jest ograniczona ilość, tylko krów może być 4 maksymalnie na jednym pastwisku, a reszta są konkretne pola, 1, 2 i tak dalej, więc może tutaj się sporo, sporo zadziać.
Mhm. Mhm. Tak, jakby te mechaniki rzeczywiście się tutaj tak fajnie przeplatają między sobą i wszystko fajnie, zgrabnie łączy, że rzeczywiście gra dostarczyła takich, no nie dziwię się, że dużo ludzi na nią czeka i naprawdę warto, jeżeli chodzi o Eurasa nowego, który się pojawił na rynku.
Mhm.
Fajne połączenie jest tego, że może na początku jak przeczytaliśmy w instrukcji, że gra trwa tylko dwie rundy, to tak sobie myślę, Jezu, dwie rundy to co to taka krótka jakaś chyba gra.
Co? A ile graliśmy? Z 2 godziny?
A graliśmy całkiem, nie, trochę krócej.
Trochę krócej, okej.
Trochę krócej. Graliśmy trochę krócej, ale rzeczywiście to trochę trwa. Na początku ona płynie wolno.
Mhm.
Pod tym stateczkiem tak wolniutko sobie płyniemy, bo wiadomo, że się dopiero rozkręcamy i jakby badamy teren, co zrobić. Im dalej, jeżeli już jesteśmy po tym drugim punktowaniu i wjeżdżamy już jakby w drugą rundę i spływamy tym statkiem, to już to po trzecim punktowaniu, tym cząstkowym, to naprawdę ta końcówka tutaj do końca, ten finish, to był mega szybki. Że tak naprawdę myślę sobie, może mam zrobić jeszcze tylko tyle akcji, tu mam postawić jakiś budynek, coś tam, nie wiem czy zdążę, nie? Bo tak naprawdę
Tak, ale z drugiej strony nie chce się kończyć. Jakby przedłużaliśmy, no bo my, tak jak tu już mówiłem, my płyniemy konkretną ilość pól, ale maksymalnie.
tak.
Jeżeli chcemy na przykład 3 czy 4, możemy iść nawet jedno. Więc na przykład ja na końcu bardzo przeciągałem, bo wiedziałem, że jeszcze chcę coś wykonać, że potrzebuję kasy, że jeszcze czekam na coś, więc no naprawdę przeciągaliśmy tą końcówkę.
Mhm. Mhm.
Nam się gra podoba, bardzo nam się podoba. Chociaż to była naprawdę pierwsza rozgrywka i jesteśmy ciekawi, co będzie dalej. Na końcu jest ostatnie punktowanie, od razu powiemy. Warto budować te dźwignie, bo my nie korzystaliśmy z tego za bardzo.
Tak.
Mieliśmy tam jedną, dwie, a jeżeli się będzie miało na koniec 7 dźwigni, to 7 dźwigni przynosi nam 3 punkty za każdą, czyli 21 punktów na koniec gry, więc warto.
Nie, ja miałem dwie. Tak.
My o tym nie wiedzieliśmy, dopiero na końcu.
W sensie gdzieś tam żeśmy przeczytali, ale oczywiście gdzieś tam no, to umknęło w trakcie rozgrywki i wiecie, i to jest takie, o nie, tyle punktów można było zgarnąć za dźwignię, a ja te dźwignie w ogóle, ta akcja dźwigni to tak była pomijana, bo co myślę, no to z tych dźwigni prawie w ogóle nie korzystam.
Zobacz na to.
Zresztą część tych dźwigni, żeby tu położyć, to jest drogie, jakieś 14, 10, no dobra, więcej jest na 3.
No. Ale generalnie mechanika jest prosta, jak już potem zrozumieliśmy i tą inkografikę, to było to dla nas tym bardziej proste, bo to wszystko jest naprawdę logicznie napisane, pomimo, że tu są jakieś strzałki, mam wrażenie, kosinusy, sinusy i tak dalej, ale to jest spoko, bardzo fajna oczywiście planszetka dwustronna, te dwuwarstwowa.
Strzałki, no, dwuwarstwowa. Chociaż dwustronna też jest, bo z drugiej strony jest tryb solo.
Tak, jest tryb solo w tej grze, są takie kafelki specjalne. Mamy te upgrade'y, które sobie wkładamy, to też jest, ja lubię takie rozwiązania, takie niby proste, ale spoko, bo to się obraca. I wszystko jest naprawdę logiczne, idzie sobą w parze i ilość tych kart przeraża i myślimy sobie po co, ale są naprawdę one konieczne.
Mhm. Dokładnie.
To tyle od nas.
Mhm. Tak.
Jesteśmy na tak.
Jesteśmy na tak.
Dziękujemy Lacercie bardzo za egzemplarz. Szukajcie gry na planszę, bo pewnie najtańsze tam będą różne ceny w różnych sklepach. No a premiera już za chwilę, więc tym bardziej warto. Warto, jeżeli jesteście fanami Eurasów, przy okazji trochę karcianek, to jest fajne połączenie.
Warto, warto. Mhm, dokładnie. To tyle od nas na dzisiaj, więc trzymajcie się i do zobaczenia wkrótce. Hej!
Hej!